Z Ewangelii według świętego Jana. Sąd zaś polega na tym, na świecie pojawiła się światłość. Nie da się sądzić tych, którzy są pogrążeni w ciemności, w błędzie. Błąd to nie jest wina. Jeżeli błądzisz, bo zabrakło ci światła, wiedzy, jeśli błądzisz, bo nie dostrzegasz swoich win, to trudno cię za to osądzić. Kiedy jednak pojawia się światłość, a w świetle widać każdy szczegół, każdy pyłek, w świetle widać wyraźnie całą prawdę, rzeczy nabierają kształtów, widać wyraźnie, gdzie kończy się światłość, a gdzie zaczyna się ciemność. Jeśli jesteś w świetle i postanawiasz to światło porzucić, wtedy zaczyna działać prawo sądu. Jezus jest tym światłem, które przychodzi do nas, by nas przekonać o tym, co dobre i co złe. I nikt z nas już nie może powiedzieć, że błądził w ciemności, bo mamy wyraźnie zaznaczone, co dobre, a co złe, gdzie prawda, gdzie fałsz, gdzie miłość, gdzie nienawiść. W Jezusie odnajdujemy prawdę i wystarczy za nią pójść. Do zobaczenia jutro.